Siema, witajcie, ja jestem Tariel i witam was w kolejnym odcinku Poradniki Dota dwa. Zgodnie z zapowiedzią w ostatnim filmie powiedziałem, że w tym odcinku zajmę się wardami.
Thirty seconds to battle.
Okej, wardy trzymają głównie postaci, które są supportami lub niektóre postaci, które mogą być na midzie. Pokażę wam ze strony mrocznych, gdzie najlepiej postawić owe wardy, żeby było jak najbezpieczniej. Oczywiście na początku możemy postawić je tutaj, tu.
The battle begins.
Ewentualnie też stawiamy tutaj ko koło ancientów oraz tutaj. Jeśli gramy po stronie mrocznych, oczywiście to wtedy daje nam to zasięg mniej więcej tego pola i wtedy widzimy, że ktoś schodzi z mida właśnie na górę, żeby nas gankować. Ale jeśli gramy świetlistymi i jesteśmy na hard lane'ie i możemy zastosować taktykę blokowania creepów. Polega ona na tym, że w miejscu, w którym droga, wroga drużyna będzie pulować creepy z tego kampa na górę, właśnie tak, możemy zablokować respawn właśnie tych creepów w danym kampie, stawiając właśnie totem na mniej więcej tutaj. To akurat mi się nie przyda, ale to jest taka jedna z taktyk, którą możecie stosować, będąc mrocznymi. Jeśli chodzi o świetlistych, to wstawiamy właśnie, znaczy jeśli gramy właśnie mrocznymi, to właśnie stawiamy mniej więcej tutaj lub tutaj. Mam nadzieję, że będziecie widzieć to miejsce, albo najlepiej, najlepiej podejdę tam po drodze i omówię kolejne wardy. Możemy, grając świetlistymi, zamiast stawiać tutaj, tutaj warda, możemy śmiało postawić w tym miejscu dokładnie. Wtedy... Dobra, creepy za mną biegną. Wtedy mamy widok na, na tą okolicę oraz na najbliższą runę. Oczywiście dzięki wardom możemy kontrolować nasze runy, będąc na midzie. I to wtedy bardzo nam się przydaje.
Mam nadzieję, że dobrze postawiłem tego warda i dzięki temu możemy zablokować ten camp oraz ten.
Your middle tower is under attack.
Ale lepiej postawić go po prostu na środku i wtedy mamy pewność, że mamy zablokowany ten camp, a wroga drużyna już go nie będzie widzieć. To tyle, jeśli chodzi o Observer Wardy, które działają przez sześć minut i dają nam mniej więcej właśnie pole widzenia dość duże. Następnym typem wardów e, są Sentry Wardy. E, są one powiedzmy kontrą na postacie niewidzialne, takie jak Riki, Bounty Hunter, Templar Assassin, Sand King. Oczywiście te dwie nie są pełnoprawnymi postaciami, które znikają, tylko po prostu e, stoją w miejscu i są niewidzialne. Wtedy warto zastosować właśnie Sentry Warda. Właśnie gdybyśmy grali przeciwko Bounty Hunterowi i on znika, to możemy stawiać mniej więcej w miejscu takim lub takim. W zależności w jakim obszarze chcemy złapać tą daną jednostkę. I Sentry Ward działa on przez półtora, tak, przez półtora minuty i co daje nam niewielką wizję, ale dzięki temu możemy widzieć niewidzialne postacie. Grając właśnie supportem, tak jak Bane, Ancient Apparition, do których zapraszam Was do obejrzenia poradników, yy, warto właśnie kupywać, wznawiać właśnie te wardy.
Your top tower is under attack.
Niektórym może to za... Yy, niektórym osobom mogą zapomnieć na przykład kupić tego warda, ale yy, niestety jest taki motyw, że możemy kupić tylko dwa wardy co parę minut i tylko ta postać, która kupiła właśnie te wardy, może, ma, może mieć. Oczywiście nie cały czas, tylko po prostu możemy wyrzucić na przykład z plecaka i ktoś inny może podnieść i w tym samym momencie szybciej może podejść i postawić ten ward tam, gdzie będzie chciał. Oczywiście w Sentry Ward jeszcze dodając tego działa na runę niewidzialności oraz na osoby, które posiadają Shadow Blade.
You dropped something. Sleep no more.
Ok, mam nadzieję, że tym poradnikiem wam wyjaśniłem, na czym polegają wardy, co one dają, jaką dają dużą przewagę taktyczną w, w czasie naszej gry, w szczególności, w szczególności w jej początkowej fazie, i jak bardzo potężne są sentry wardy, które mimo że nie działają jak Dust czy Gem, ale na początku bardzo przydają się i nawet śmiało można je kupić nawet w endgame'ie, podczas teamfightu postawić taki sentry ward i wtedy widzimy wszystkich niewidzialnych.
Your bottom tower is under attack.
Ok, myślę, że to doskonale wyjaśniło wam, na czym polegają te wardy i jak dużą rolę spełniają właśnie w naszej grze. I zawsze pamiętajcie, że możemy użyć komendy potrzebujemy wardów, żeby przypomnieć supportowi, żeby kupić te potrzebne itemy. A ja żegnam się z wami serdecznie. Cześć i na razie i do zobaczenia następnym razem przy Brewmasterze.